7 maj. Miało nie być dzisiaj filmiku, bo mówię, dzień przerwy, ale dzisiaj tutaj się coś wydarzyło takiego, że warto o tym opowiedzieć. Niestety nie nagrywałem tego, bo i nawet bym tego nie upublicznił. Powiem wam tak. Po godzinie 12 zeszliśmy z przerwy. No i zrywamy sobie pomidory na dużej szklarni, w dużej szklarni, przepraszam, w dużej szklarni, to jest na. Zrywamy, zrywamy. I tak słucham, coś zaczyna pukać. Z początku myślałem, że jeden z naszych tutaj pracowników coś tam poprawia w tych baliach do zrywania. Tam czasami można coś tam, wiecie, nagiąć nogą, ale i puka, i puka, nie? Ale za chwilę coraz bardziej napierdziela. Się okazało, że zepsuła się zębatka odpowiedzialna za otwieranie i zamykanie okien tam u góry. One są tutaj systematycznie wymieniane, jak tylko coś się tam, nawet profilaktycznie, bo ostatnio widziałem, nawet tych zębatek sporo leżało, zębatki plus silniczki są wymieniane. To jest taka prosta zębatka, która porusza się tylko do przodu i do tyłu i powoduje, że okno albo otwiera się, albo zamyka. No i nie wiem, czy ona się zacięła, czy co tam się stało. W każdym razie zaczęło tak napieprzać, że w pewnym momencie szyby pękały u góry. Normalnie poleciały szyby w środkowej części szklarni. Mało tego, nas tam sporo zbierało. Ja byłem centralnie pod tą szybą, także jak usłyszałem, że coś leci, tam wiecie, gdzieś tam w innym miejscu szklarni, to od razu rzuciłem się pod półkę. <laughs> Skuliłem się, pozasłaniałem się rękami i tylko czułem, jak obok mnie szyby lecą, nie? I się obijają ode mnie takie odpryski. Nic się nie stało, na szczęście mi. Jedna dziewczyna dostała tam lekko odłamkiem w kark. Małą sznytkę ma. No i chłopak, jeden Holender, taką całą taflą szkła dostał, która rozbiła się na jego plecach, na jego karku. Na szczęście tam też widziałem, że miał sznytę na ręku, ponieważ na szyi też tam się miał też ciachnięte i gdzieś na plecach, ale dobrze, że ona się odbiła płasko od tej szyby, <laughs> od tych pleców, a nie poleciała centralnie, wiecie. Mogłoby się skończyć jakimś kurde zgilotynowaniem, bo to jednak z tej wysokości 5 metrów leci. No to częściowo amortyzują te krzakolce. No ale mogłoby się skończyć nieszczęśliwie. No najedliśmy się strachu, bo to, wiecie, paskudnie to wszystko wyglądało.
Ja oczywiście mądry, kurde, chciałem iść po telefon, bo zostawiłem wózek razem, a na wózku telefon. Bo tam przestało to tak pukać mocno, poszedłem. Jak byłem w połowie trasy, jak zaczęło napieprzać, kurde, tylko widziałem, jak się dosłownie normalnie, tak miałem wrażenie, że ten dach z szybami się podnosi do góry i do dołu, leciutko. No jak spierdzieliłem stamtąd, mówię, <laughs> chuj z telefonem, nie? No fajnie było, wesoło, adrenalina nam skoczyła. Oczywiście przerwa w zrywaniu. Do szefa zadzwoniliśmy, on przyleciał, wyłączył elektrykę. Tego sprzętu całego to silniczki elektryczne napędzają. No, mam nadzieję, że to się nie powtórzy, bo naprawdę odczucie było bardzo dziwne. Liści tu mamy teraz pełno. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tak wygląda po cięciu, a tak jeszcze przed cięciem. A zobaczymy, ile liści jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem liści leci. Gdzie normalnie powinno się ciąć 3, 2 liście, no czasami 4, ale 7, 8 to jest dużo naprawdę. Na szczęście liściarzy nam się trochę porobiło. Tutaj jeszcze pewno będziemy doszkalać parę osób tych nowych. No i troszkę mniej pomidorów dzisiaj było nareszcie. Rozrywanie skończyliśmy przed godziną 15, z pół godziną przerwą na właśnie tam te pękające szkło. No ale ja wam mówiłem ten, że... Opowiadałem wam? Opowiadałem chyba. Kiedyś tutaj przyjechała ekipa wymieniająca szkło, szyby u górę, popękane. I był jeden właśnie chłopaczek Polak, który gdzieś tam ściągał szybę, jak mu to poleciało po przedramieniu. Mu jucha się rzuciła z tej... Jucha rzuciła mu się z tej szyby, z tej ręki. To kurde, ja nie wiem, skąd mu tyle krwi się nabrało, cały beton był we krwi. Później ten szefu jakimś tam chlorem to mył, domestosem chyba. No ale najlepsze, bo mu założyli 20 ileś szwów, to na przedramię. Pojechali z nim do gdzieś tam lekarza, szpitala, nie wiem. I on wrócił do pracy tego samego dnia, nie? Taki blady był, ale wrócił. Ale mówiłem o tym, ale no kto tu jest pierwszy raz, to może posłuchać jeszcze raz. No i co? Aha, bo mówiłem wam wczoraj, że prawdopodobnie dostanę niedługo zwrot z podatku. Już mam pismo, że w piątek powinien mieć przelew. Także fajnie, fajnie, fajnie. To jednak to jest plus tego, że się rozliczam za pomocą tego Digidu. No i traktują mnie, jakbym tutaj był Nie, może nie Holendrem, ale zasiedziałem już tutaj mieszkańcem Holandii. Szybko to idzie wtedy. Strasznie dużo tych liści. Tu jeszcze troszkę. Tak się zastanawiam. A dobra, nie mówię, bo miałem mówić, ale nie mówię, bo znowu się odezwał ten klient, o którym kiedyś tam opowiadałem. Ponieważ jest zablokowany u mnie na wszystkie sposoby świata, to napisał do kolegi youtubera obrażający komentarz. Dobra, nieważne, nie będę o nim już opowiadał. Tak chciałem tylko, bo ja mówię, nie miałem dzisiaj nic kręcić, ale ponieważ taka sytuacja się wydarzyła, no jest po prostu temat do kamerki. Się pytacie często, no często, <laughs> często się pytacie, z jakiej agencji ja pracuję. No ja już mówiłem też wielokrotnie, że z mojej agencji w tej firmie, w tej szklarni pracuję tylko ja jeden, a tak pracują osoby z agencji Green Talent i pracują jeszcze z jakiejś agencji, nie wiem, to chyba turecka jest, ale tam to Rumuni przez nią pracują, przez tą agencję. Pogoda się na razie utrzymuje. Jutro tutaj będziemy zrywać pomidory. Dużo nie będzie, też szybko się z tym uwiniemy. Zawsze jest tak, że jest wysyp, potem jest taki z tydzień będzie zastoju, potem znowu już się pierdyknie kolor i będzie trochę roboty. Czy roboty jest cały czas teraz? 47,5 godziny. No i kto chce, przychodzi w sobotę. W sobotę 5,75. Tu się trochę urobi, tylko zbiera tych godzin. A teraz w sobotę jedziemy z Kosią na godzinę 6 rano. A już, bo tak robimy, byliśmy ostatnio na pół do siódmą i wtedy robimy do 12:30, jak przyjedziemy na 6, to się człowiek odbębni swoją pracę do godziny 12 i zawsze to jest dłuższa sobota dla nas. Teraz tu przyjdą trosiarze, także skończę gadać. Tutaj, nie wiem, 6 osób, trosy obcina te puste. Takie. To już pokazywałem też, takie puste trosy. Grona bez pomidorów. Żeby one potem tutaj nie gniły bezpośrednio na plantach. Ale trochę ciszy teraz potnę, póki ludzi nie ma.
To wszystko idzie między rurki. No później jak już czas jest zebrania ich, no to co roku był taki odkurzacz do ściągania tych liści, tych pozostałości, ale on się chyba coś spierdzielił. Nie wiem, czy szef kupi w tym roku. Było zbieranie do skrzynek i potem wysypywanie do bali. Powiem, że ten system drugi jest na pewno cięższy, ale jest chyba bardziej efektywniejszy, bo to idzie naprawdę szybko. Tuty absolutnie nie mamy. Jak na razie w ogóle nawet jednej ciemki. Także udało się ją na razie wybić. Mam nadzieję, że dziś się nie przypałęta skądś. Jeszcze troszkę.
Czasami poplątane jest bardzo i dłużej schodzi. W lancie. Ciężko się jedzie.